Witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam moca związanego z serialem The Mandalorian, a konkretnie fragment bramy głównej miasta Calodan. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Konstrukcja przedstawia scenę, w której Mandalorianin po przybyciu na planetę Corvus udaje się do miasta Calodan. Ukazana scena pokazuje rozmowę Mando wraz z Morgan Elizabeth. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej konstrukcji, a ja się z wami żegnam. Siema!